I wrócę jeszcze silniejsza. Dziękuję, że byliście ze mną w trakcie tej przygody i mam nadzieję, że do zobaczenia. Pa! No dobra, ale co ja teraz mam zrobić ze swoim życiem? Znacie tę sytuację, kiedy tak wiele dzieje się w waszym życiu i tak dużo macie na głowie, że wszystkie inne sprawy odkładacie na później, na ten czas, kiedy będzie luźniej, kiedy będzie wolny dzień, kiedy będzie na to okazja i będzie na to chwila. I dzieje się życie, mijają tygodnie, mijają miesiące. Masz wrażenie, że już nigdy nie zajmiesz się tymi rzeczami, bo nigdy na to nie ma czasu, aż nadchodzi ten dzień. Dzień, w którym budzisz się i dociera do ciebie, że to już. Dzisiaj zaczyna się ten wolny czas. Ludzie często pytają mnie, czy ja w ogóle mam wolne i odpowiedź brzmi nie. Ale jest jeden czas w roku, kiedy w moim życiu robi się luźniej. I on właśnie nadchodzi. Z jednej strony oficjalnie już zakończyłam sezon Hyroxowy, przez wakacje nie ma żadnych startów, a ja teraz robię roztrenowanie, co oznacza, że nie trenuję do Hyroxa i nagle zyskuję bardzo dużo czasu w ciągu doby. Z drugiej strony zbliżają się wakacje i od 2 lat mam taką zasadę, że w trakcie wakacji nie nagrywam i nie publikuję nowych treningów na moim kanale Codziennie Fit. Dlaczego? Dlatego, że po kilku latach pracy w internecie wreszcie do mnie to dotarło. Ja też muszę odpocząć, zrobić sobie przerwę i na świeżo potem móc wejść w nowy sezon. No i to oznacza jedną rzecz. Nie ma Hyroxów, nie będzie teraz nagrań treningów, mam bardzo dużo czasu i to idealny moment, żeby zająć się wszystkimi tymi rzeczami, które spychałam na później. Jest jedna, którą odwlekam, ale trzeba się nią zająć, więc zajmiemy się dzisiaj nią razem. Mianowicie w tym mieszkaniu mieszkamy już ponad miesiąc, a większość moich ubrań dalej jest w piwnicy. I trzeba to ruszyć. Ale razem będzie raźniej. Zanim wyjdziemy, pokażę Wam kwintesencję bycia kotem. Moje koty mają milion legowisk, gdzie śpi nitka. W przedpokoju, na starych ubraniach, które są tutaj przygotowane do tego, żeby je oddać. Najlepsze legowisko. Sorry, zapomniałam o Was. Witam w mojej piwnicy. Tu Was jeszcze na vlogu nie było, więc to pierwszy raz. Ale naprawdę cieszę się, że ze mną jesteście, bo piwnice mają taki groźny vibe. Tak mam... Nie wierzę w nic nadprzyrodzonego, ale jednak w piwnicy ta moja pewność siebie troszkę opada. No ale zajmijmy się tym, co mamy się zająć.
Mam tego mnóstwo. Mam taką tendencję do tego, że jak sobie wymyślam takie zadanie, to próbuję zrobić wszystko jednego dnia, w połowie się zniechęcam i porzucam to na zawsze. Więc dzisiaj stwierdziłam, że podejdę do tego strategicznie, zajmiemy się tylko i wyłącznie ubraniami i butami, a resztę kiedyś. <laughs> Nie wiem kiedy, kiedyś, kiedyś. Przed przeprowadzką spakowaliśmy bardzo dużo rzeczy próżniowo, bo po pierwsze zajmuje mniej miejsca, a po drugie czytałam, że jak się tak spakuje, to ani wilgoć, ani mole, ani nic takiego się nie skradnie, więc będzie można to trzymać w piwnicy. Buty. Znowu buty. Zgadnijcie co? Buty. Buty. Mam bardzo dużo butów do biegania, do ćwiczeń. Tu też są buty. Buty. Oh Jesus. Najpierw chcę sobie przygotować wszystkie pudła z butami i ciuchami, a potem dopiero będę nosić. Już mi się odechciało, nawet nie zaczęłam. Ogólnie jak tylko zaczęliśmy się pakować na remont w styczniu, to do mnie doszło, że mam za dużo rzeczy. I teraz tylko dochodzi do mnie to każdego dnia. Leż, leż, leż. Dobra. Chyba mam rzeczy przygotowane. Nosimy.
You've been waiting up all night. Heavy breathing, dim the light. I've been waiting right outside for you to come grab my thighs. It's all blurry now. And you laying next to you got me questioning what I think is important. And oops, again, don't know what I've been on. I turn to you. Forget as you kiss my neck, make me sweat.
Nie wiedziałam, że mam tyle butów, ale stwierdziłam, że zacznę od butów, będzie łatwiej. Poukładam je wszystkie, dopiero potem zajmę się ubraniami. Zmachałam się, muszę się napić wody. O, myślałam, że będę w tym vlogu cute wyglądać, ale muszę zrobić poważnego koka, bo to jest poważny biznes już. Chcę wszystkie buty przesegregować i bez żalu podzielić na te, które będę nosić i na te, które trzeba oddać, bo zajmują miejsce i ich nie założę, więc jedziemy.
Ja pierdzielę, ile my mamy butów, Patryk. Ta ilość butów nie wygląda jak dla jednej osoby, albo nawet jak dla pary, tylko jak dla rodziny z piątką dzieci. Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie i dopiero jak to rozłożyłam, to zobaczyłam, jak to absurdalnie wygląda. Nawet sznurek jest w szoku. Game plan na buty jest prosty. 3 pudła zostają na zimę do piwnicy, do oddania, bez litości.
Feeling like life is good, life is good, yeah. Life is good, life is good, yeah. Yeah, in my darkest times, you got me feeling like I've been walking on air. Left all my worries and cares. I've got no burdens around you. I don't care who knows I love you. 'Cause I've been so lost without you.
Jestem po pierwszym segregowaniu i jestem taka szczęśliwa, bo poznajdywałam swoje buty, które kocham. Po prostu zapomniałam, że je mam, bo nie widziałam ich, nie miałam ich w zasięgu wzroku. Ale słuchajcie, są moje buty do long runów, do długich biegów. Uwielbiam je, bo po nich się biega po prostu jak po chmurce. Kocham je, tylko muszę je właśnie wyprać. Jak dobrze! Od razu mi się zachciało biegać. To i znalazłam też takie kokardki. Są mega cute. Na początku sobie myślałam, chyba jednak będą do oddania, ale potem je założyłam i zobaczcie, jak one ładnie fitują. Do tej spódnicy nawet. No, nie ma szans, że je oddam. Ale super. Mam też oczywiście moje buty biegowe. Mam bardzo dużo tych samych butów, tego samego modelu. To jest Deviate, Puma Deviate. Bo mam je po prostu w różnych kolorach. Jak już coś mi się sprawdzi, to często mam tak, że kupuję to potem w różnych kolorach i na przykład tą spódnicę, którą mam dzisiaj na sobie, mam ją w trzech kolorach. Jest czarna, różowa, niebieska i tak samo jest z tymi butami, więc odnalazłam moje takie żarówy i bardzo się cieszę. I moje buty startowe, czyli szybkobiegi. To są takie buty bardzo, bardzo lekkie, które są zaprojektowane po to, żeby ich używać tak naprawdę już na wyścigu, na starcie, na zawodach. Ale ja używam je też do bardzo szybkich treningów, takich interwałów, temp. Samo się biegnie wtedy. Tak uważam. Wsadzę je do szafy i zajmę się potem drugą częścią, czyli szpilkami. Mam ich sporo, ale większość z nich nie nadaje się do noszenia i to jest najsmutniejsza rzecz.
Wreszcie szafa, która miała być na buty, zostanie zapełniona.
Your neck, my fever's high. I know, messed up, yeah, I locked the door, switched all night. That make me sweat. I can't forget why, as you kiss my neck, I can't forget as you kiss my neck, make me sweat.
Ej, podjarałam się, bo coraz lepiej już to wygląda. Mam wszystko poukładane równiutko, jeśli chodzi o sportowe buty. Do chodzenia, do biegania, a tu wylądują obcasy. Zabieram się za nie. A, jest takie poczucie sukcesu, że jakaś część zadania odhaczona. Ja i obcasy to jest bardzo ciężka relacja. To znaczy, z jednej strony mi się strasznie podobają i w ogóle chciałabym nosić bardzo często, a z drugiej zazwyczaj mnie obcierają, bolą mnie stopy, nie potrafię dopasować modelu do siebie, przez co bardzo często wpadam w taki ciąg. Ja już siebie rozgryzłam. Wpadam w taki ciąg, w którym na przykład naoglądam się kobiet w obcasach w jakimś serialu. Mi się to strasznie spodoba i mówię sobie, od dzisiaj będę chodzić w obcasach. Idę do internetu, zamawiam mnóstwo sztuk i potem one leżą, ponieważ są najczęściej niewygodne, niedopasowane do mnie i wywołują wyrzuty sumienia. Więc mam zamiar to przejrzeć, poprzymierzam je, wyselekcjonuję i może się tutaj coś znajdzie, co zostanie, a reszta wsio. Wsio, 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 wsio. O, te się dobrze zapowiadają. Ej, te są spoko, w ogóle zapomniałam, że je mam. Ej, zajebiste. Słupek jest, paski są, wydają mi się teraz wygodne. Też zostawiam je. Mega. Trochę się obawiam, że ten vlog będzie pożywką dla stópkarzy. A te buty kupiłam z myślą o tym, że będą moimi ślubnymi. Ale chyba mi ten pomysł... Wybiłam sobie go potem chyba z głowy, patrząc na ten obcas. Ale spróbujmy. Może. Pokażę wam najmniej seksowne przejście w szpilkach, jakie będziecie widzieć kiedykolwiek. Są za wysokie. Nie no, wysokie. Już teraz mi niewygodnie. Ale są ładne.
Mam kryzys. Zostało mi kilka par obcasów do przymierzenia i po prostu opadłam z sił. To się dzieje za każdym razem, kiedy próbuję organizować w ten sposób garderobę, szafy i tak dalej. Zawsze nagle trafia mnie taki kryzys i już mi się nie chce. I <laughs> kompletnie cała motywacja, którą miałam do tego, nawet to, że nagrywam vloga, myślałam, że to mnie tak zmotywuje. No, nie chce mi się, ale już jestem na ostatnich, gdzieś tam, wiecie, ostatnich metrach. Doszło też do mnie, że liczenie na to, że zrobię też dzisiaj ubrania, było bardzo naiwne. Przeceniłam swoje możliwości, więc dzisiaj chyba zakończę na butach i jak zrobię to wszystko i ogarnę, to już uznam, że to jest sukces, a ubraniami zajmę się następnym razem, ale bardzo mnie to śmieszy i w ogóle zawsze jak widzę takie memy, że ktoś zaczyna gdzieś tam organizować się i potem w połowie nagle stwierdza, że już mu się nie chce, to jestem kompletnie ja, nie? Po prostu mam tak za każdym razem, nigdy się nie uczę na błędach i zawsze mam taki plan, jak zaczynam, że po prostu ogarnę wszystko. Nie, że posprzątam, wiecie, jeden pokój, jedną szafkę. Nie! Ja zawsze maraton, wszystko naraz, wszystko chcę zrobić i nagle potem w połowie stwierdzam, a już mi się nie chce. <laughs> Więc teraz robię sobie chwilę przerwy, napiję się trochę herbaty i no i dokończę to, no nie mogę tego zostawić tak w 3/4. Hit po prostu ze mną, hit. Najgorsze jest to, że one wszystkie są takie ładne, a takie niewygodne. To już zakładam, są niewygodne. O nie, nie ma szans. Po co robić takie ładne rzeczy, żeby były niewygodne, to nie kumam. Założyłam je i od razu już czuję, że nie ma szans. Mimo że ładne. Na niektóre te buty patrzę i tak zastanawiam się, jaki był mój stan umysłu, kiedy je kupowałam. Na przykład, że widać, że one są niewygodne, nie? I jaki był mój stan umysłu? Czy ja sobie myślałam, że jednak dam radę? Czy że jakimś magicznym cudem one wcale nie będą niewygodne, mimo tego, że wyglądają jak buty Lady Gagi i już wiadomo od razu, że złamią ci nogę. Nieodkryte są meandry mojej głowy. Ale no bo właśnie, ja wchodzę we wszystko tak all in i dlatego tak ciężko mi też, tak bardzo może nie ciężko, ale bardzo przeżywam tą przerwę wakacyjną na codziennie fit, Bo mam wrażenie, że ja muszę ciągle wypuszczać nowe treści, że w ten sposób coś pominę, ludzie o mnie zapomną, wiecie, tracę możliwość, jakby okazję do tego, żeby się rozwijać. I to jest coś, z czym bardzo walczę, bo rok temu i 2 lata temu ta przerwa pokazała mi, że to mi dużo daje. Że ja dzięki temu, że robię tą przerwę, że odpoczywam, że troszkę zwalnia te życie, wracam i mam pełno pomysłów. Dużo łatwiej zarządzam swoim jakimś takim stanem psychicznym. Mniej mnie obciąża ta praca, chce mi się robić te rzeczy, mam pomysły na nowe treningi, więc patrzę na to obiektywnie i wiem, że to jest korzystne, a z drugiej strony gdzieś jest cały czas ten głosik w głowie, który mówi, że nie powinnam tego robić i powinnam cały czas nawalać i to błąd. Więc te pierwsze tygodnie wakacji na pewno będą pod tym względem dla mnie trudne, że trudno mi się będzie przestawić, ale mam nadzieję, że potem jakoś to ogarnę. Tym bardziej, że mamy teraz tyle takich projektów, które robimy, że i tak będę miała co robić, więc... Nie no, to jest... Ta buty to jest jakaś pomyłka w ogóle. Mam w nich taką stopę, jak te postacie z kreskówek Cartoon Network. Te mamy, których nie było widać twarzy. Nie. No i tak samo jak jest z tymi nagraniami treningów w wakacje, że ich nie robię, tak samo jest z sezonem hyroxowym. Czyli wiadome jest, jako trener to wiem, że powinnam teraz zrobić roztrenowanie i troszkę odpocząć od Hyroxa, a z drugiej strony gdzieś tam w głowie mam, no nie, no trzeba już cisnąć na kolejny sezon. A wakacje zapowiadają się naprawdę super, bo wychodzą nowe plany do mojej aplikacji. Chcę tam wprowadzić trochę zmian, jeśli chodzi właśnie o plany. Będzie mój obóz, więc super, bo spotkam się z ludźmi, którzy ze mną trenują na żywo. Uwielbiam to zawsze i obóz jest też na tyle fajny, że można więcej czasu trochę spędzić z tymi ludźmi, bardziej ich poznać. Te wszystkie dziewczyny są zawsze super. Po trzecie, mamy troszkę fajnych wyjazdów, takich typowo, może nie wypoczynkowych, ale właśnie takich, nie no, wypoczynkowych, wakacyjnych, więc to też mnie bardzo cieszy. I po czwarte, w sierpniu zaczynam kurs na trenera biegowego, więc dużo się dzieje. Oprócz tego też pracujemy nad merchem. Mogę powiedzieć tak pierwszy raz, po cichu wam powiem, żebyście nikomu nie powiedzieli. Pracujemy nad merchem, chcemy mieć bluzy i koszulki codziennie fit na początek. Taki pierwszy malutki drop, żeby w ogóle zobaczyć, czy komuś się to spodoba. Wczoraj dostaliśmy w ogóle, wybraliśmy projekty i to są wszystko ubrania, które ja sama bym chciała nosić, które będę na pewno nosić non-stop.
I mega się cieszę, ale co? No i widzicie, chciałam znowu powiedzieć, że ale się boję o tym mówić, bo nie wypali. Nie, robimy zajebiste będą te koszulki i bluzy, są tak cute, są tak bardzo marteczka core. Lawendowy, różowy, biały, w ogóle są przepiękne te rzeczy i myślę, że ludziom też się spodobają. Ja pierwszy raz w ogóle robię coś takiego, takie fizyczne produkty, ale też mi się to podoba i w tym roku całe Codziennie Fit w ogóle zamieniło się w jakiś Codziennie Fit Corporation. I to jest fajne. Jest to wszystko fajne, robią się same fajne rzeczy, więc będą ekstra wakacje i właśnie przymierzyłam ostatnie buty. I kończymy powoli tą przygodę. Nie wiem, co o nich myślę. One są wygodne, zostają. To ułożenie w szafie i dzień mamy zaliczony sukcesem. Słuchajcie, mamy to, jest sukces, udało mi się skończyć, więc tadam, jest szafa pełna ułożonych i przeselekcjonowanych butów. Nie ma tu żadnej pary, której nie noszę. Wszystkie są takie, które powinnam używać. Mam też dwie pary, które chcę zanieść do szewca i spróbować je uratować. Mam buty zimowe, które dam do piwnicy. Mam karton rzeczy, które oddam, są do oddania po prostu. I mam też kilka takich par butów, które idą dalej, będą miały nowe życie u moich koleżanek albo u mojej rodziny. No bo właśnie, bardzo dużo osób mnie o to pyta na Instagramie, więc odpowiem może teraz, żeby była jasność. Dlaczego nie mam Vinted ze swoimi ciuchami treningowymi? Często jak właśnie pokazuję, że mam tak dużo tych ciuchów treningowych, dużo butów treningowych, no to pojawia się takie pytanie, że ktoś by chętnie ode mnie kupił. Ja uważam, że to by było troszkę krzywe i wydaje mi się to, że nie przystoi mi jako ambasadorce Pumy robić takich rzeczy, dlatego że ja w ramach naszego kontraktu dostaję te produkty, więc sprzedawanie ich później dalej wydaje mi się być takim krzywym procederem. Po pierwsze, one są dla mnie, po drugie, mam w nich promować markę, po trzecie, dostaję je za darmo, a potem bym miała z tego korzyści finansowe. No jakoś mi to nie gra, w ogóle mi to gdzieś tam zgrzyta, czułabym się z tym źle, więc nie robię tego. Ale jeśli mam takie ubrania, które na przykład są już ze starszej kolekcji, których już nie noszę, bo na przykład mam nowe, inne, jeśli są w dobrym stanie, to je zawsze daję koleżankom, rodzinie, wszystkim osobom, które chcą i się mieszczą i to jest ich rozmiar. I po prostu one dostają nowe życie. Nowe życie wśród moich bliskich i to też jest fajne, bo potem wszyscy są obrandowani Pumą, więc jesteśmy wszyscy ambasadorami. Najbardziej lubię w ogóle, słuchajcie, jak moja teściowa... Gdzie my to... Aha, razem jechaliśmy na wakacje.
Byliśmy na lotnisku i tak o, ja w dresie Puma na lotnisku, mój teściu w dresie Puma na lotnisku i moja teściowa w dresie Puma. To było takie zabawne i się śmialiśmy tylko z Patryka, że odstaje, bo on akurat dresu nie założył, miał buty, ale dresu nie założył. Więc to jest ogólnie urocze. Moja mama też chodzi w jakichś spodniach, które gdzieś tam jej dałam i też jest zachwycona. Więc ja robię komuś radość, te ciuchy dalej gdzieś tam działają. Wiadomo, że ja jako ambasadorka muszę mieć ciągle te najnowsze, no bo promuję najnowszą kolekcję. Więc też się czuję z tym dobrze, że wiecie, że to nie jest takie na chwilę. No. Więc taka jest tajemnica, dlaczego nie sprzedaję na Vinted. Zmęczyłam się dzisiaj. Zmęczyłam się dzisiaj i byłam bardzo naiwna, chociaż myślę, że Sznurek wygląda na bardziej zmęczonego. Myślę, że byłam bardzo naiwna, że myślałam, że uda mi się jeszcze zrobić ubrania. Ale cieszę się, że to ruszyłam, że tak sobie otworzyłam ten sezon letni i przy okazji oficjalnie możemy już powiedzieć, że zaczynamy letnie vlogi. Więc widzimy się co tydzień w sobotę. Subskrybujcie kanał, jeśli tego nie robicie, bo widziałam, że tak robią inni youtuberzy. Widziałam w statystykach, że większość z was jeszcze nie subskrybuje, więc zostawcie suba. To <laughs> było bardzo profesjonalne. Sznurcio prosi o suba. I do zobaczenia za tydzień. Pa!